Siemaneczko, z tej strony Ezir. Dzisiaj zagramy sobie w Teamfight Tactics. Co, Prismatic Prelude może? O, dobra. No, Prismatic Prelude by było spoko. A jeszcze nie grałem. A chciałbym zagrać Punk Reroll, bo w tym patchu co był, buffnęli Punki, buffnęli Jinx, dali jej 5 AD chyba. Także spoko. Kowadełko wygrało, okej. Okay. Sułka też można. Dobra, zobaczymy co ta giereczka. To oczywiście sobie otworzymy po trzecich mobach. Dracula. O, mamy Pantiego. To co, może jakaś Jinx forsowana? O, namka w Dazzlera. Disco lekki dostało debuffa lekkiego. I chyba jej nie biorę nawet. Raczej, no, nie ma co. <clears throat> Jeszcze Dazzlera. Dobra, tu paseczek. I mieczyk, ok. KDA. <clears throat> No jest to Jinx niby. Korki może out. O, no to żebym sobie wstawił panka. O, no tu lustrik raczej robimy po prostu. No raczej lustryczek. Itemka też za bardzo nie ma. Cutting Corners mogło być spoko. Dobra. O, może Senna reroll. Tak, o, Senna reroll. No way. Ale z Cutting Corners, oj, w sumie można spróbować. Golda to i tak chyba nie ma jak zrobić. Nie opłaca się jej sellać. Dobra.
Nie no, na nią zrobi... Będzie Shojin miała, JG i Red Buff? A, chyba niech będzie. Czy tank item? Zobaczymy. Dobra, niech będzie Red Buff. I tak przegramy. Co? No dwa unitki. A tu będzie level 4, 10 golda zrobione. Także spoko. O, Senna 2, Yasuo 2. Spoko chyba. Tylko czy chcę go brać za jednego golda? Chyba mogę, to wtedy stawiam jeszcze Apheliosa i tego. I może jakiś winstreaczek mini. Albo przynajmniej mniej HP będę tracił. Dobra, let's go. Jeszcze tak zrobimy. Dobra. O, tu kolega chce grać True Damage Yasuo, także fajnie, my będziemy podbierać <laughs> oczywiście. Taki najgorszy petek. <laughs> Ale on za to Senny będzie też podbierał, więc no. 50-50, że tak powiem. No i on pokryta będzie też szedł raczej. To ja nie wiem, jakiegoś Warmoga może zrobię na froncie, może na Eko. Może Redempcja. No nie biorę go, nie biorę. Czy mogę tutaj coś lepszego dostać? Mogę Heartsteela w ogóle wjebać, ale chyba... W sensie level up i Heartsteela, ale chyba to nie ma sensu. Nie no, niech se stoi chyba K'Santek. Po prostu, no. Hextecha niby też bym mógł na nią zrobić. Ale chyba Red Buff lepszy. Lepiej ją pod bombkę zrobić, to że ten Red Buff, JG, no i Shojin z tych z superfanów, bo chcemy grać tak, Lilkę, Kennena. Zaraz zobaczmy, jak to... O, przegrywam, spoko. To może jakiego kryta się uda wziąć, albo szpatułkę. Fajnie by było. Drugi pik, także not bad.
Dobra. Co my tu mamy? No krytek jest na trójeczce, nie? To dobrze by było wziąć albo krytka, albo chyba pasek kolejny. No, on oczywiście weźmie, no ta wiadomo. <clears throat> Czy cloak? Nie no, pasek. Warmog jest OP. OP itemek. Daje HP. Procentówkę. <clears throat> Dobra. 20 golda. Spoko. Mogę mu dać tego Warmoga na razie. Tak, Lilia, Kennen, Senna, Yasuo, Ekko, a Carlson. No i co? No i co jeszcze? Kijanka, nie? Fajnie by było. No i nie wiem, czy jeszcze można Rapid Fire'a niby Luciana od biedy, albo KDA jakąś Evelynn do Qiyany. Zobaczymy. O, tu ziomek Katę możliwe, że będzie grał, też ciekawe. Dobra. Przegrywamy, ale HP mamy w miarę dużo. Hextecha nie ma co robić. No jest KS-a Big Shot niby, nie? Chyba że tu gramy pod Ezrealka. To mogłem kupić w sumie seta i grać Ezreala carry. Zwaliłem, się sfokomitowałem w tą Sennę 2. Ale te, nie no, nie będę jej kupował chyba teraz. Już nie ma co. Czekaj, będę mógł wejść za 12 za dwie rundy po golemie chyba. Bo na golemie będzie 2, po golemie 4. Nie, będę miał 6, dobra, nie, jedną po golemie. Przy augmencie. Se wejdę w szósty. I powinno być git. Dobra, tutaj palimy Olafka, dobra. Ale chyba ja nie wiem, najlepiej będzie jak przegramy tak na dwa unity albo jeden. Oj. Może być chociaż... Korki? Pum. O nie, Kasto cenny. No, streak nie jest za dobry. A mamy już tyle sen. A tutaj Ekko jeszcze brakuje.
Hitujemy Ekko, mamy true damage, jest fajnie. Mogę tak na razie zrobić w sumie. Jakbym dostał 6 golda, to to out. No i tu chcemy krytka. Najlepiej. A, no i Neeko gramy. No to, no ta. Gramy tak po prostu. Okej. No jest set niby. O, jest krytek, dobra, zajebiście. Mamy to. Uuu, Akali! Super. Mamy Akali na 2%. Także nieźle, nice one. Czy chcemy tu grać tego, ale nie, bo to chcemy na Ekko grać w tego. Warmogini. To tu wejdziemy w szóstkę i rolujemy chyba. Chociaż nie wiem. W sumie nie ma co, może po wilku zroluję i się wstrzymam. Zobaczymy od augmentu też, jaki augment będzie. <clears throat> No i Akali mogłem dać tego miecza dla Blinga. Ona by chciała raczej BTK, GS-a. Hextecha też od biedy można na niej grać. Ale chyba Betek i ten. Betek lepszy. Komponenty na True Damage'ach są fajne. Albo, dobra, Blink Outa weźmie. O! Oho, ho. No to dostaliśmy. Dobra, no to teraz Ekko. Hitujemy. Jezu. Kurde, no. Dajcie jedno senne, no. Jedna senna. No, Neeko 2. I co teraz? W sumie tak mogę. A nie, bo nie wiem. Dobra, niech będą te dwie senny na razie. Mieczyk na kalkę i let's go. W sumie ja może jej zrobię? No niech ma. No, ale se poszła Rivenka, ale poszła. W sumie tak ja chyba nie było najlepszym pomysłem, bo jak będzie szpatułka, to się nie wiem co zrobię. Zabiję w grze komputerowej. No jedna senna, nie wiem, to już muszę rolować. Już nie ma, że boli.
No, dobra, mamy. Dobra, Senna 3 na 3 3, fajnie. Czyli on gra tego Yasuo 3? Ma, już zrobił. Okej. No to dobra, to zostawiamy tak. Wchodzimy w level, dokładamy Lilię. No i jakoś to powinno działać, nie? <laughs> Z tego nie wiem, co bym chciał. Właśnie chyba Hextech na tą... Oj. Na kalkę. No i ten super fanik. Nie, mogę Gnara na razie kupić po prostu. Ale chyba wolę 6 True Damage i ten bonus do Dipsa. Po wilku wejdziemy w siódmy i dodamy tego super fanika. O, jestem drugi na kółeczku. Tutaj Riven po nerfie, ale i tak sobie radzi świetnie. Okej, jest szpatułka, ale zabierze ten chłop. Na 90%. Ty nie wziął! No to lecimy, no. To ja nie wezmę. No ale żałuję tego, już żałuję tego GA. Jak nie dostanę miecza, to jest tragedia. Tylko na kim, kogo mogę trochę damage'ować? Chyba że jakiegoś Rapid Fire'ka. Właśnie Caitlyn albo Luciana. Było spoko. Niko 3 nie zrobię. Dobra. W sumie, bo to daje chyba od tego. Health'a i attack speeda od komponenta, nie? Też. 1080, 1160, no to damy jej. Mam ściągawkę w razie W. Też KDA mogę po prostu pozrobić później najwyżej. Jak nie będzie True Damage'a. Ja ciekawe, jak to działa w sumie, czy True Damage KDA Akali może być naraz. Ale nie będę tego <laughs> sprawdzał. O tu Jinx 3 na 3 itemach, to może być ciężko. Chociaż... Zobaczmy. Nie, dobra, gasimy. Nice. Ale szybka Senna wpadła nam tutaj do rączek. Fajnie. Dobra, aby nexta wygrać, żeby nie trafić na tą Riven 3. Nie mamy jej w puli, dobrze. Para Kenina. Olaf 3. Nie no, Olafa powinna ta Senna zrobić. Dobra, takie ustawienie na razie będzie ok.
No 9 true damage ciężko będzie zrobić, ale nie jest to niemożliwe. Tylko jeszcze jedną szpatułkę bym potrzebował. O, katka 3. Ale dobra, my gramy na szczęście na tego chłopa. I... Uwaga. No eko, kurde no. Nie. I Yasuo se to dodżuję i nie będę miał streaka przez to. No giga szkoda. Ciekawe, co on jest w True Damage. Okej. Okay. No ten Shojin by się przydał na tą Sennę. Trzeba ASAP wbić siódmy. Ale to Makali Lucky trafiłem, co by nie mówić. Lucky Punch. Dobra, wchodzimy w level, zostawiamy Chociaż Lilia by była by far lepsza, bo jeszcze Sentinel przecież jest z Eko, no. To Lilka fajnie jakby tu doszła. To jest wyjęty, Vi 3 jest wyjęta, Jinx Vi 3 ma jeden chłop, chyba jeden ma Jinx 3, Olafa 3, dużo rerolli teraz jest strasznie. A ja jednej Lili <laughs> nie mogę chyba dostać od początku. Chyba że skipnąłem jakąś, to my by. Dobra. Czy to jest Tytan na tą na Kalkę? Gnar 2? Nie no, Gnara 2 nie robię. Ale Titanica można zrobić w sumie na nią. Bo ona ma leczenie chyba z tego, nie? 20% of the damage dealt with 3 point strikes. Chociaż może poczekam. Poczekam może. <clears throat> Będziemy chcieli też wejść w ósmy teraz. ASAP i sobie dołożyć to. Oj, czy to jest Senna? Kurde, no i ona się ruszy tą katą. Wszystko przeciwko mnie. Ech, no jak będzie Pandora, to chyba wezmę Pandorę, żeby nie ten... Żeby hit emblema mieć na pewno. Cursed Crown nie. Lotus prędzej. Ascension nie. Jajo trochę risky. Bulwark mi się tu nie podoba. Nie, jajo na pewno nie. Chyba Lotusik. Żeby biła sobie Akalka i ten. Dobra, no to jak jest Lotus, to już robię tego Titanica. I Ionika na Eko. Trzeba rozdawać itemy.
Dobra, jak tu ustawić Sennę? O, Kalkę 2 ma kolega. O, tu Riven 3, kurde, ale skapowane lobby. No dobra. Lecimy. Nie no, Akali 2. O, może być ciężko, jeszcze dostałem tym shroudem. Ty, ale padła. Leczymy, leczymy. Ty, wygrywam chyba. Pum, Senna. Pciu. Dobrze. Mamy to. Tylko będę trzeci. No mieczyk tutaj potrzebuję bardzo. A, 39. Nie, to w level po kurkach dopiero chyba. Ty, ten Olaf jest na streaku, ciekawe. A temu pankowi nie idzie za dobrze. A, bo ma Jinx 2. No tak, bo ten drugi ma Jinx 3. XD. Oni się tak kontestują. Dobra, niech będzie tak. Dobra, Olaf jest po lewej. Ale dostaje fokus przez to ostatni. O, nie wiem, czy to dobre ustawienie na niego. Ale może. Zobaczymy, ile ta Senna go będzie biła, nie? Ekostun, dobra. I teraz. Nie, za mało. Za mało na potężnego Olafa. No jest ten, jest Yorick, jest Caitlyn, ale no mieczyk najlepiej jakby był. A Caitlyn jak będzie to... No Caitlyn albo mieczyk. Tutaj. Okej, mieczyk, mieczyk, proszę. Dobra, nice. Mamy true damage. No i co, jakiś ten. Albo Exec? Może Karthus true damage? Też chyba tak średnio. Kaktusik. Na razie dam Gnarkowi, niech ma. Bo on daje teraz co? True damage band. Okej.
Przełożymy. Tak, dobra. Tutaj raczej czekamy dwie. O, dokręcił Pantona 3 dopiero teraz, na szczęście. Dla mnie, więc raczej to wygramy. W dziewiąty w tej gierce raczej nie ma jak wejść. Oj, ale tu przegrywam i tak. Ale na jeden unit, no to spoko. No nie będzie jak wejść w dziewiąty. Ten odpada? To. To jest wejście. Nie no, będę minus... Nie no, za dużo golda stracę. Nie ma co tu wchodzić. Ta Katka. Widzę, Katka też wróciła do łask. A że ja ani jednej Lili nie hitnąłem, to nie wiem. Aż sobie obejrzę chyba ten meczyk i sprawdzę, bo aż mi się wierzyć nie chce, tak szczerze. Dobra, zobaczmy, jak na tą Riven sobie poradzi Sennusia. Ale nie mam frontu, no mam też Eko 1. O, no to już będzie rolka do zera. Po kurkach. Nie no, radzi sobie ładnie Katka. No co, no może się uda Lucky top 4 zrobić. Tylko kto najlepiej skorzysta z tego True Damage'a? No jakaś piątka chyba. Albo ten Karthus nieszczęsny, może Yoricka jakoś wsadzę. Zobaczymy. No jest kolejny miecz. No szkoda, że szpatułki nie ma. Jest też Betek. No, to jest Betek Akali, 100 Pro. Dobra. Kręcimy śmigłem. Skartus. Para Eko, Eko 2. Eko 3 nie zrobimy. Jest Caitlyn. Blitzcrank za Yasuo z True Damage'em. <laughs> A, i to był na Caitlyn. My bad. Jezu. No i podmienić trzeba. Dobra. Szkoda, że Akalsonów nie dostałem. Akali 2 by tu dużo bardzo zmieniło.
Jezu, jakie ścinki. Ale dobra, chyba to mam. Ta. Nie no, muszę podmienić, chociaż w tym wyciągaczką teoretycznie mogę. Ale chyba nie chcę używać ściągawy. No, wolę tak zrobić mechanicznie. Mechaniczna bestia. Oh. Dobra. Ale że Lili nie ma cały czas. To jest lekki scam. Mogę też Kennena w sumie upgrade'nąć. Co mu dam? Mieczyk, jakby w razie jakby była szpatułka losowa. Dobra, no i zobaczmy, jak tutaj sobie poradzi Sennusia. Ale imo to przegrywam. Jeszcze ma Illaoi 2 chłop. Nie ma kto ubić tego Olewka. Masakra. Ty, dobry jest ten Olaf. No to jest top 6 chyba, albo top 5. No Lilie, Lilie. O, jest. Uff, ale nie, Caitlyn 2 jest lepsza od Ludzka 1. Więc ją zrobię po prostu. No i tyle, nie? Na lewo przystawka. Dobra, coś takiego. I miejmy nadzieję, że to wystarczy. Ale Akali 2 by tu tyle dała, że to nie opis. A, Caitlyn jest dead. Fajnie, fajnie. Dobra, ta Caitlinka w True Damage. Taka nie za słaba. Ale dobra, Carlson to wyjął. Może top 4 fartem? Ale to wszystko od matchupów tu zależy. Co? True Damage Emblem może? Jakiś na Kijanie. To by było. To były jajca, ale nie ma. SMO tylko. Shojin. Shojin na Caitlyn. Będzie ok. Dobra. No i trzeba tą Lilię trafić i za Blitza coś jeszcze. Co za Blitzka? Jakiś 8-bit. No Jhina w sumie. Ale Jhin True Damage z tym nie. Caitlyn 2 lepsza dalej. Ty no, że nie ma tej Lili, nie? I Akali. Nie dostaję. To jest akurat jakiś prank.
Dobra, na tego przegrywam. Ten dokręcił. Dobra, już niech się dzieje. Co się ma dziać? Kata jest daleko niby od Senny. Ale ma 6 crowd diverów, chłop. Pytanie, co zrobi tutaj Caitlyn. No coś tam zestrzeliła, ale nie, odpadamy. Co, może to 5? Dupa, 1 HP. O niestety. Ostatnio mi nie oddaje coś. Muszę inne kompy chyba grać. No widzicie, Riven oddaje. Kartusik zresztą też. Katka wróciła. Muszę tą katę spróbować, jak będę miał spota. Dobra, dzięki, ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Gierka miała potencjał. Trochę unlucky. No i to wszystko. Yo.